A gdzie reszta jest?
Więc historia zaczyna się od sitka, tak? Od sitka, którego główka wygląda tak, a spód jest taki w sitka, tak? Siateczkę ma.
Co tu chciałeś?
Bardzo podobny spód na grzyby.
Pogrzało cię?
Bardzo podobny spód jest do zajączka, jednak zajączek ma żółty ten spód i zupełnie inną główkę, która jest główka podobna bardzo do głowy prawdziwka, aczkolwiek taką ma inną strukturę, a prawdziwki mają bardzo mięsiste nóżki i takie ładne gąbeczkowate spody.
Ładuj. Jak ja mam teraz grzyby czyścić? Dawaj rękę, trzymaj no to. No, to jest przedłużenie mojej ręki. Delikatnie.
Bardzo podobny do czerwonego, którego bym całkowicie nie odróżniła ja osobiście od prawdziwka, aczkolwiek ma jakiś dziwny taki spód. To następnie, tak, taki kolor ma dziwny, ale to on sinieje, czy...
Kolor. Od góry. Od góry jest czerwony, no.
A on jest pomarańczowy akurat, ale dobra, ale on też siwieje, jak się sinieje, jak się go trzyma.
No dobra, niech ci będzie.
Nie.
No tylko podgrzybki sinieją im spody, jak się przytrzyma, wyglądają w ten sposób, prawdziwki. Jak się przytrzyma długo palcem, to sinieje ten spód, tak?
Masz zająć.
I teraz mamy jeszcze maślaka, tak? Maślak jest taki żółty, zupełnie inny, ale bardzo ten maślak jest podobny do tego sitka.
A masz jakieś śliski?
Aha, tylko ma mniejsze sitka. No dobra.
<laughs> Sitka.
Czy mamy jeszcze jakiegoś grzyba do zaprezentowania innego? Nie, to chyba wszystkie. Podgrzybki, prawdziwki. A, stojaczek, ojej, no zapomniałam o stojaczku. Ma bardzo długą nóżkę i jest podobny do prawdziwka, aczkolwiek ma właśnie zgrabną nóżkę i taką jaśniejszą główkę. Czy mamy jakieś inne jeszcze grzyby? To wszystkie grzyby.
A porad na temat zbierania grzybów i rozpoznawania udzielała Patrycja Wilk.
Dziękuję bardzo, tak. Do usłyszenia w następnym odcinku.